Czołem, witamy w Starym Wspaniałym Świecie, wystrzałową środę. Strzelamy z różnych broni czarnoprochowych, czasami nawet z centralnego zapłonu, ale najczęściej z czarnoprochowych. I był na przykład taki odcinek, gdzie żeśmy się zastanawiali, ile czasu można trzymać nabity rewolwer. I strzelałem z bębenków, które były nabite dwa lata wcześniej i wszystkie bębenki wystrzeliły. Wszyscy, tam było dużo tych bębnów i wszystkie wystrzeliły, nie było żadnego niewypału. A to był dwuletni. Ale można się też zastanawiać, ile proch trzymany, kupiony, na przykład kupimy sobie jakiś proch szwajcarski czy inny, ile go można trzymać w domu. Teoretycznie to można trzymać całymi dziesięcioleciami albo nawet stuleciami, tak? No bo proch czarny jest stabilny, ale człowieka ciekawi, jak to wygląda w praktyce, a nie w teorii. Tu na przykład na tym prochu szwajcarskim, on jest wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym, rok temu, i jest napisane na nim: maksymalny okres magazynowania w oryginalnym opakowaniu dziesięć lat od daty produkcji podanej na etykiecie kodowej. Ale to po dziesięciu latach co z nim robimy? Utylizujemy, do, do, do toalety wysypujemy i spuszczamy wodę, czy co robimy? Nie wiem, powiedzcie, napiszcie w komentarzu. Ale, moi drodzy, to jest rok temu kupiony, czy może w tym roku, ale jest z zeszłego roku, no to, to nic nam nie powie. Ale ja znalazłem u siebie proch, który kupiłem, kiedy zaczynałem przygodę z czarnoprochowcami. Proch czarny, Demex, pirotechniczny, forma luzem, D dwa.
Co to jest?
Data produkcji dziesiątego maja dwa tysiące trzynastego roku. Co ciekawe, ja go kupiłem w dwa tysiące trzynastym roku w maju, czyli ja go kupiłem dosłownie jak był jeszcze ciepły, jeszcze, jeszcze pachnący, jak pieczywo. I tu jest napisany okres gwarancji jeden rok, czyli dwanaście lat temu, jedenaście lat temu skończyła się gwarancja na ten proch.
Ale to gwarancja nieprzydatność do spożycia.
Ale tu jest napisane też exp, czyli chyba się przeterminowuje zero szósty dwa tysiące sto szósty.
O! <laughs> Czyli jest dobry.
Nie, to coś, coś, coś nie tak. W każdym razie tu jest taka pucha, której się nie da otworzyć za bardzo. Ja mam swojego. W komentarzu napiszcie, co to jest za proch.
Jeśli ktoś wie, oczywiście. Bo jak nie wie, to niech nie, niech nie pisze.
To niech nie pisze. Co ciekawe, pu- puszka zardzewiała.
Jesus, wygląda jak Szwajcar.
Nie, wygląda jak, jak złoty stok. Puszka zardzewiała w środku.
Ścianki są tak.
Puszka skorodowała, ale ciekawe, czy to skorodowała od... No ale to musiała być wilgoć. Jeżeli puszka skorodowała, nawet od y, saletry znajdującej się w prochu, no to wilgoć musiała być. Ale wygląda ok.
Wygląda bardzo ładnie. To co?
Strze- strzelimy z niego z Remingtona, z broni krótkiej, strzelimy z niego ze strzelby i zobaczymy, co się będzie działo.
On ma taką granulację, jak powiedziałbym, jak trzy F.
Wygląda dobrze po tylu latach. Zaczynamy od Remingtona?
Tak, zaczynamy od mojego brudasa zardzewiałego.
Takie są najlepsze.
Mam miarkę dziesięciogranową, więc po trzy razy.
I przybitka z cztery F.
Podsypka z cztery F. dwadzieścia gramów pod, granów podsypki. Ten Remington to jest produkcji Piety i te Remingtony Piety mają trochę cieśniejsze komory niż Remingtony Uberti na przykład, albo Pedersoli Saguaro. E, I ciasno się do nich ciężko ładuje kule, ale można na przykład ładować takie specjalne pociski, które mają właśnie trochę mniejszy kaliber i ten dolny pierścień jest mniejszy, w związku z tym pocisk dobrze wchodzi, a potem go można docisnąć. Te pociski udostępnił nam sklep Saguaro Arms, serdecznie dziękujemy. Oni mają chyba największą ofertę broni czarnoprochowej, przynajmniej w Europie, z tego co wiem. Polecam. Zasmarujemy sobie teraz te pocichy, żeby też nie było jakichś niespodzianek dziwnych. Gdzie ten dolny pierścień jest e, węższy, w związku z tym nam się pociski nie przekrzywiają przy ładowaniu. A ten drugi jest większy, więc
Uszczelnia komorę.
to jest. Ale też nie jakoś przesadnie większy. To nie jest tak, że to bardzo łatwo wchodzi teraz. No powiem wam, że strzela, to widzicie, i dosyć żwawo. Ma dobry odrzut i, i głośno jest. Zaraz zmierzymy energię, dowiemy się, ile dokładnie tego jest i chodźcie, zobaczymy celność. Na piętnaście metrów jakoś strzelałem. Celowałem tutaj i ten mój zardzewiały kolega ma taką grupę na piętnastu metrach.
No mistrz.
Z jakiegoś, z jakiegoś starucha procha przeterminowanego od ponad dziesięciu lat. To teraz mierzymy energię, a potem tego, z tego starucha procha strzelimy na pięćdziesiąt metrów.
Bezpiecznie. Cały się ufajdał. Średnia sześćset pięćdziesiąt stóp na sekundę, ale to nie są kule, to są pociski, które są cięższe. Zaraz wam powiemy, ile to jest energii. I zobaczymy na tarczy, czy było celnie.
No i co tam mamy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Celowane tutaj, czyli już zapomniałem, że on strzela w punkt mniej więcej. Tu mamy dwóch uciekinierów, a tu mamy bardzo ładną grupę na dwudziestu pięciu metrach. Z tego starucha procha.
Staruch proch daje radę.
Staruch proch daje radę. Tutaj, moi drodzy, jakby, jeżeli to rzeczywiście są uciekinierzy, trzeba by więcej strzałów zrobić i tu grupa, i się przyceluje, to to wszystko wchodzi w dziesiątkę i dziewiątkę. To są takie... Dobry wynik. Moi drodzy, dlatego warto mierzyć przy użyciu narządów pomiarowych, <laughs> przyrządów pomiarowych, ponieważ takie wrażenie subiektywne to bywa mylące. Mi się wydawało, że on kopie i wali i w ogóle, ale to może dlatego, że pociski są cięższe i przez to jest odrzut trochę większy, ale energia nie była duża. Energia wychodzi, wychodzi nam dwieście pięćdziesiąt dżuli. No nie jest to Szwajcar, to jest polski proch, jakiś złoty stok tam chyba zapakowany, nie wiemy. Napiszcie w komentarzu, co to dokładnie jest, bo ja nie wiem, ten Demex sprzed kilkunastu lat, co to było.
Pokażemy wam jeszcze etykietę.
Ale strzela bardzo celnie, to jest bardzo dobry proch do strzelania sportowego i oczywiście samoobrona dwieście pięćdziesiąt dżuli załatwi napastnika też na amen. Umarł w pacierzu. Strzelimy na pięćdziesiąt metrów, zobaczymy, czy trafię do gonga na pięćdziesiąt metrów z tego naszego trochę anemicznego, ale celnego starucha procha. Proszę Państwa, teraz strzelimy z naszego starucha procha na pięćdziesiąt metrów do gongu. Zobaczymy, czy uda mi się trafić, nie? Może już jest za słaby i nie, nie, nie dowiezie.
Niedoloty będą.
Nie, do, nie dowiezie już do tych pięćdziesięciu metrów.
Proszę Państwa, pięć na sześć. I ten jeden, co nie trafiłem, to ja wiedziałem, że nie trafiłem, bo go zerwałem.
Dowieź, dowiózł, tylko po prostu jednego spudłowałeś.
Dowiózł. Jednego, jednego ja nie dowiozłem.
To jest. No, powiem ci, że co ci powiem, brawo.
Dziękuję. Proszę Państwa, umiem strzelać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ten szósty to tak gdzieś tu poleciał, bo, go, bo tak... Go, to jest na pięćdziesiąt metrów.
Ze swojego Remingtona.
Z, z mojego zardzewiałca, z mojego zardzewiałca e, trzydzieści granów prochu, który się jedenaście lat temu przeterminował. Tak trafiam na pięćdziesiąt metrów. Celowane tutaj, bo on na dwadzieścia pięć metrów to on strzela w punkcior, więc na, na pięćdziesiąt to już zaczyna opadać trochę ten pocisk, taka trajektoria idzie i tutaj.
Bam, bam. Szanowni widzowie, to jest właśnie etykieta tego starucha. No i napiszcie w komentarzach, czy rozpoznajecie produkt. Cześć.
No i co, jak wam się podoba taki antyczny proch produkcji Pionek? Trochę anemiczny, ale bardzo celny. Moi drodzy, jeżeli ciekawią was te zagadnienia, jeżeli ciekawi was, jak spala się dokładnie czarny proch, jak wpływa na jego spalanie granulacja, czy można prochu nasypać za dużo, tak że już ta nadwyżka będzie się całkowicie spalała poza lufą i będzie to marnotrawstwo, czy może jednak niekoniecznie, o jakiej granulacji proch pasuje do jakiej lufy, wszystkie tego typu zagadnienia wytłumaczone w bardzo dobry sposób i w taki, który praktycznie nie ma w żadnej innej dostępnej pozycji na rynku, to serdecznie polecam Księgę Dymu. Na dole w opisie filmu znajdziecie do niej link. Pokazałbym wam egzemplarz, ale nie mam, bo wszystkie sprzedałem, więc książka jest teraz dostępna w przedsprzedaży, trochę taniej i będzie wysyłana do was na początku grudnia, jak przyjdzie do druk. Z moim autografem, z podpisem, wszystkie dokładnie, które teraz zamówicie w przedsprzedaży, czy w miękkiej oprawie, czy w twardej oprawie, będą z moim autografem. Serdecznie polecam.